Hej, witam was serdecznie na moim drugim kanale, w którym będziemy robić modowe rzeczy. Dziś jest kolejny odcinek yy, z kategorii Style i mam tutaj wielką paczkę, na którą czekałem dłuższy czas. Tu zerwałem adres, więc na to nie patrzcie. Jest to paczka z Off-White'a i dziś przejdziemy do unboxingu właśnie takiej paczki, ale zanim jeszcze zaczniemy, to muszę się trochę poskarżyć i użalić i generalnie wyjaśnić. Zamówiłem coś, co jest chyba najdroższą rzeczą, jaką kiedykolwiek miałem z akcesoriów, ubrań, butów, czegokolwiek związanego z ubraniami i ubieraniem się. Dlatego zanim jeszcze odpakuję i powiem, ile co kosztowało i jak to wygląda, to chcę troszeczkę z wami porozmawiać, znaczy poprowadzić monolog, bo nie jesteście w stanie mi odpowiedzieć teraz, ale odpowiecie mi pewnie w komentarzach. Na tym kanale będą pojawiać się rzeczy związane z ubraniami, z modą i ze wszystkim, co jest dookoła tego, dlatego nie oceniajcie, proszę, yy, nie wiem nawet jak to powiedzieć, ale po prostu pod ostatnim odcinkiem, w którym robiłem haul zakupowy z Londynu, dużo komentarzy pojawiło się, że na przykład powaliło mnie, bo kupiłem skarpetki za dwieście pięćdziesiąt złotych. I okej, rozumiem, skarpetki za dwieście pięćdziesiąt złotych są droższe od skarpetek, które kupujemy na wschodzie, nie wiem, za przypuśćmy piątkę. Ale to nie oznacza, że ja takich skarpetek nie mam i jestem mega bogaty i w ogóle sraka paka, bum bum bum, nie wiem, cokolwiek i kupuję tylko i wyłącznie rzeczy, które kosztują miliony, czyli na przykład skarpetki za dwieście pięćdziesiąt złotych. Nie, tak nie jest. Owszem, mam jakieś skarpetki za dwieście pięćdziesiąt złotych, mam może skarpetki za trzysta, nie wiem, ale jakby mam też skarpetki za piątaka i to nie ma żadnego znaczenia, po prostu tamte skarpetki są markowe, a te tańsze skarpetki nie są markowe. Czasami mam ochotę założyć droższe, czasami mam ochotę założyć tańsze. I bardzo proszę, nie komentujmy i nie oceniajmy kogoś za to, ile wydaje albo co kupuje, bo yy, jakby to nie ma sensu. Ja nie zaglądam nikomu do portfela i wydaje mi się, że zaglądanie do portfela jest w ogóle najmniej kulturalną rzeczą, jaką można robić i proszę, odpuśćmy. Ja nie oceniam, czy ktoś kupił sobie torebkę za pięćdziesiąt złotych, czy ktoś kupił sobie torebkę za dwieście złotych, czy ktoś kupił sobie torebkę na przykład za trzysta tysięcy dolarów, bo owszem istnieją takie. Są to torebki Birkin i one kosztują nawet więcej niż trzysta tysięcy dolarów, zależy. I nie mam do, do nikogo pretensji, że sobie kupił. Stać go, niech sobie kupi. Nie stać kogoś, to niech sobie nie kupi, niech kupi sobie inną ładną torebkę nawet za dychę, naprawdę. Proszę, odpuśćmy <laughs> takie rzeczy, bo wydaje mi się, że to nie ma sensu. Każdy kupuje to, na co ma ochotę i każdy kupuje ile chce i za ile chce. Tak mi się wydaje, że to jest fair. Nie ukradłem, nie dostałem, zapłaciłem za uczciwie zarobione pieniądze. Ciężką pracą. I jeszcze wracając do tego, bo też znalazłem komentarze, że o, jesteś bogaty, coś tam, coś tam. To nie jest tak, że jestem bogaty i naprawdę, uwierzcie mi, e, mówienie o tym, co ile kosztuje i o cenach innych rzeczy jest dla mnie mega niekomfortowe i z chęcią bym to pominął, ale przy unboxingu wydaje mi się, że jest to dość konieczne, żeby powiedzieć, co ile kosztowało. Dlatego uwierzcie, ja bym z chęcią to ominął, ale jednak jeżeli robimy film i pokazujemy różne rzeczy, a zwłaszcza na kanale modowym będzie głównie pokazywanie różnych rzeczy i będą to rzeczy tanie, będą to rzeczy drogie, będą to rzeczy mega ekskluzywne, jakby wiecie, w świecie mody, może tak to nazwijmy. Jest bardzo dużo rzeczy, które wiele kosztują i wydaje mi się, że musimy to odpuścić gadanie o cenach na samym początku. W sensie ja będę nie gadać, ale proszę nie komentujmy.
Dziękuję. Więc oprócz komentarzy, które znalazłem, że jestem mega bogaty, bla bla bla, uwierzcie, to nie jest tak, że jestem jakiś mega bogaty i w ogóle super, wydam milion złotych na bułkę, bo mogę. To nie jest tak, jakby owszem, mogę sobie pozwolić na taką oto rzecz, jaką mam tutaj, ale to dlatego, że zarobiłem na to. Każdy ma możliwość zarobienia tego, to nie jest tak, że się wychowałem w mega bogatej rodzinie i po prostu dostaję miliony od rodziców na zakupy. Eee, nie, uwierzcie, pracowałem ciężko, zarobiłem sobie na to, nigdy w życiu bym nie pomyślał, że będę mógł sobie kupić coś, co kosztuje tyle, ile to pudełko. I jakby jestem zadowolony z tego, że mogę sobie na coś takiego pozwolić, bo wiem, że zarobiłem, więc mogę i jestem z siebie troszeczkę dumny na, na, w ten sposób e, mówiąc, ale moja mama też złapie się za głowę, że Boże Dominik, coś ty żeś kupił i po co i w ogóle, ale wiecie, nie piszę tego w komentarzach i nie hejtuję kogoś, więc to jest kilka przykładów, na podstawie których chcę wam pokazać, że odpuśćmy. <laughs> Więc chyba mogę teraz już przejść w końcu do naszego odcinka. I dziś jest odcinek z odpakowywania torebki z Off-White'a. Otóż, już wam powiem dokładnie, kiedy w ogóle miała premierę. Znaczy premierę miała ta torebka na Fashion Weeku w Paryżu. Off-White dodał na siebie na, do siebie na Instagrama zdjęcie wtedy i ja od razu zauważyłem, że wow, to jest crazy. Serio, to jest tak mega, mega, mega crazy. I wtedy stwierdziłem, że no dobra, spoko, fajna, ale tyle. I nagle piątego października widzę u nich na stronie internetowej, w sensie na Instagramie, że dodali na stronę internetową tą właśnie torebkę z Fashion Weeka. Ja już oglądałem sylwetki z Fashion Weeka i miałem takie wow, co tu się wydarzyło, bo ja lubię rzeczy, które się troszeczkę wyróżniają, są troszeczkę inne i podobają mi się wszystkie takie crazy rzeczy, więc torebka, która ma w sobie dziury, to już jest coś. Torebka nazywa się Meteor Bag, kosztuje tysiąc dwieście dolarów, czyli to wychodzi około pięć tysięcy złotych, dlatego mówię, że to jest najdroższa rzecz, jaką kiedykolwiek kupiłem od projektanta. I co najlepsze, jest to torebka damska, więc tak naprawdę nie wiem, czy będę ją jakoś wiele razy używać, ale jak ją założę na pasek, to będzie wyglądać jak taka trochę shoulder bag, taki męski w miarę. Generalnie kupiłem ją dlatego, że chciałem wam pokazać coś crazy i coś, co poszło naprawdę troszeczkę viralowo. Więc zacznijmy. Torebka pojawiła się na Fashion Weeku. Ja wtedy zobaczyłem właśnie ją na sylwetkach różnych modeli i stwierdziłem, wow, ciekawe. I nie tylko ja tak stwierdziłem oczywiście, tylko stwierdziło miliony ludzi, że to jest coś porąbane. I torebka stała się totalnym hitem, jeżeli chodzi o internet. Pisały o niej wszystkie możliwe chyba magazyny. I ostatnio też pojawiły się nawet polskie artykuły o Meteor Bag, czyli najbardziej bezużytecznej torebce na świecie. Pum! Nie wiem, czy wiecie, ale torebkę zaprojektował Virgil Abloh, czyli założyciel Off-White'a i też dyrektor kreatywny chociażby przy różnych kolekcjach dla Louis Vuitton i nie tylko. I chciał nas zaskoczyć czymś innym i pokazać, że torebka to nie tylko akcesoria, ale również sztuka. Tak, to nie tylko akcesoria, które używamy na co dzień, tylko też sztuka. I właśnie za chwilę wam jeszcze przeczytam, co tam pisali na tych różnych portalach i magazynach, ale <laughs> chodzi o to, że jest najbardziej bezużyteczną rzeczą. Super mieć bezużyteczną rzecz za pięć tysięcy złotych.
Dlaczego jest bezużyteczna? Ponieważ ma w sobie dziury. Nie rozpisałem sobie żadnego scenariusza i mówię trochę jak pokręcony, ale przeszliśmy przez premierę, przeszliśmy, że było to na Fashion Weeku. Ogólnie Meteoro, Me, Meteor Bag nie jest jedyną rzeczą, która ma w sobie dziury w kolekcji Off-White'a, bo w kolekcji Off-White'a, tej najnowszej, czyli w kolekcji na wiosnę dwa tysiące dwudziestego roku od Off-White'a nie jest tylko torebka dziurawa, ale są też inne rzeczy dziurawe, typu kozaki, rękawiczki czy nawet koszulki. Więc generalnie wszystko jest inspiracją meteorytów. <laughs> Meteoryty były inspiracją do stworzenia tej kolekcji dla Virgil Abloh. Więc kolekcja była inspirowana deszczem meteorytów i sam Virgil powiedział w którymś wywiadzie albo gdzieś do magazynu, że każda muza, bo ponieważ też w kampanii promującej torebkę wzięły naprawdę dobre nazwiska i znane nazwiska w świecie mody, każda muza stylizuje meteor na swój własny sposób, rozszerzając swój własny styl na ten nowy klasyk. W jakimś magazynie powiedział, że chciałby, żeby ta torebka była troszeczkę inaczej interpretowana i żeby mówiła o sile, że meteor y, wnosi do życia pojęcie silnego ducha, czyli czegoś, co jest w stanie wytrzymać klęski żywiołowe i podjąć życie własne. Więc trochę nie do końca, w sensie trochę czaję zamysł, ale jakby nie wiem, co to się ma do torebki. Generalnie chodzi o to, że torebka może y, być najmniej użyteczna, ponieważ ma dziurę w sobie, ale nadal przetrwa w świecie mody, może to tak? O, ja chyba wymyśliłem, ale nadal przetrwa w świecie mody, ponieważ nawiązuje do siły, która może przeżyć też deszcz meteorytów. Nie wiem. <laughs> Dobra, ja już trochę pokombinowałem. Ale generalnie też powiedział, że torebka może być dla kobiet, które nie muszą nosić nic przy sobie, a torebki są zawsze kojarzone z tym, że coś w nich nosimy. Więc tutaj taka odwrotność, że dla kobiet, które nic nie noszą. No więc super. Mam damską torebkę w swojej kolekcji. Super. Dobra. Wydaje mi się, że wszystko powiedziałem, co chciałem. Przez amerykańskiego albo brytyjskiego Vogue'a, nie jestem pewien, została właśnie nazwana najmniej użyteczną albo najbardziej bezużyteczną rzeczą, więc super, całkiem nieźle jak na torebkę. Ale też widziałem jedno zdjęcie, widziałem też jedno zdjęcie na internecie, gdzie ta torebka, o dziwo, miała jakąś tam kieszonkę, więc wydaje mi się, że coś tam będzie można w niej schować. Dobra, w środku opakowanie wygląda w ten sposób. Jest karton Off-White'a z torebką, której jeszcze nie chcę otwierać, więc się nie otwieraj. I tu po bokach są tylko i wyłącznie wypełniacze. Więc ten karton możemy już odłożyć. I przechodzimy do mniejszego kartonu Off-White'a. Torebka weszła do sprzedaży piątego października online, w przedsprzedaży. Przyszła do mnie wczoraj, czyli piętnastego października i w przedsprzedaży można było sobie ją skustomizować, czyli na takim małym tagu będą moje inicjały D R, D R, D R Style, prawie. Jeżeli słyszycie jakieś wiercenie, to sorry, ale coś się dzieje na dworze. Dobra, więc do mnie przyszła skustomizowana i dzisiaj sprawdzałem z ciekawości. Przedsprzedaż się skończyła i uwaga, torebka jest wyprzedana, jest sold out. Zanim jeszcze odpakuję, no bo jak już odpakuję, to będzie finał, więc przed odpakowaniem chciałem jeszcze powiedzieć, że tutaj też Vogue właśnie pisał, że jest ona porównywana do szwajcarskiego sera z dziurami e, i zaśmiał się, że czy ktoś kupi torebkę, która je, wygląda jak szwajcarski ser? I była odpowiedź od razu, też Vogue sam sobie odpowiedział, to było takie pytanie retoryczne, owszem, kupią wszyscy. No i uwaga, mamy sold out, więc owszem, kupili wszyscy i w tym ja. Kupiłem szwajcarską Szwajcarski ser na torebce, jeśli można to tak nazwać. Ale mam skustomizowaną torbę, więc super, taki trochę, wiecie, ekskluzywna rzecz i jest ona już wyprzedana, więc przed sprzedaży tylko można było ją kupić i później jest sold out. Nie mam pojęcia, ile sztuk zostało wyprodukowanych, nie mam pojęcia, czy w Polsce ktoś jeszcze będzie miał, ale jak to Vogue napisał, instagramerki i wszystkie blogerki będą szalały. Dobra, uwaga, otwieram. Tutaj jest oczywiście wszystko zakryte. Tyryn, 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 tyryn. Co tutaj mamy? Tutaj jest woreczek. To jest pierwsza rzecz. Tu jest woreczek, który może się przydać w ogóle jako kosmetyczka. Może to jest kosmetyczka? Jeszcze nie wiem. Jest woreczek i w środku widzę, że jest te, te, te ramionczko takie, nie wiem jak to nazwać, ten pasek od torebki, <laughs> dzięki któremu można ją e, zawiesić sobie na ramię, czyli ja tak będę nosić, że będę nosić ją po skosie, no bo jak ją wezmę w rękę, to będę wyglądać jak laska. Nieważne. Tutaj jest woreczek, w którym możecie przechowywać torebkę, żeby się nie kurzyła w szafie. I uwaga, pod tym już jest torba Meteor Bag. Jej! Jej! <laughs> Dobra, tutaj już więcej nic nie ma w pudełku, więc mamy torebkę, mamy kosmetyczkę z czymś w środku. Nie wiem, czy to jest do końca kosmetyczka, jestem słaby chyba w unboxingach damskich rzeczy, sorry. Dobra, to jest wypełniacz. Wydaje mi się, że to może posłużyć jako wypełnienie torebki w ogóle. Patrzcie, i wtedy będzie można do niej normalnie coś schować, czyli nie jest taka bezużyteczna. Dobra, nie wiem. Sprawdźmy, zajmijmy się najpierw e, samą torebką. Jak widzicie, tutaj są właśnie te dwie wielkie dziury i tutaj jest zakończenie torebki takie niekształtne, żeby wyglądało, jakby to była trzecia dziura. Tu jest duże logo X, czyli Off-White. Tutaj jest rączka do trzymania torebki, no ja jej w ten sposób nie będę nosić, ale wiecie, będę mógł pożyczyć y, jakimś znajomym, żeby sobie, nie wiem, założyli na jakieś ważne wydarzenie, albo dam mamie, tylko że nie wiem, czy moja mama będzie chciała założyć taką torebkę. I teraz otwieramy, czy to się jakoś przekręca? Uuu! Dobra, to się przekręca i w ten sposób się otwiera tą torebkę. To jest crazy. <laughs> To jest crazy. Wyjmiemy ze środka metkę oczywiście i wyjmiemy to, ten wypełniacz. Dobra, teraz tak. Sama torebka wydaje mi się, że jest zrobiona w ogóle z jednego kawałka materiału i, i, i to tak wygląda dosłownie. Jakby to była z jednego kawałka materiału, tylko że zaszyta cała. Tu się po prostu otwiera. W środku nie ma żadnej dodatkowej kieszonki, więc teoretycznie nie ma nic. I teraz, uwaga, moje pytanie. Gdzie jest mój e, name tag, który miał być skustomizowany pode mnie, bo tutaj nigdzie tego nie ma. On powinien tutaj być dodatkowo doczepiany, więc wydaje mi się, że może być gdzieś tutaj, albo gdzieś w tych wszystkich wypełniaczach, które wywaliłem. Uwaga, musimy to sprawdzić. Dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu też nic nie ma, tu też nic nie ma. Sprawdźmy woreczek, tu też nic nie ma. Okej, zapomnieli o moim name tagu? O, tu coś jest. Dobra, czekajcie. Tutaj już nic nie ma. I zostaje nam jeszcze jeden wypełniacz. Tu też nic nie ma. Dobra, sprawdźmy, co mamy tutaj.
Tu jest metalowy klips. Tu jest metalowy klips, tu jest pasek do torebki, żeby sobie ją przepiąć, więc to spoko. I halo, gdzie jest mój e, name tag, przepraszam bardzo. Słuchajcie, troszeczkę się już zestresowałem, bo już chciałbym im odesłać, a wiem, że przy kustomizowanych rzeczach nie można odsyłać nic na stronę i e, bym się z nimi kłócił, że nie mam nic, ale znalazłem. Znalazłem e, mój tag, który jest z moimi inicjałami. E, nie wiem czemu, ale był on na samym dnie w ogóle pod papierem. Już sprawdzałem nawet na stronie zdjęcia, czy na pewno ten tag powinien być i owszem, jest tutaj, że można sobie skustomizować tag, więc y, mam, <laughs> odpakuję go za chwilkę. Też sprawdziłem na stronie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tą bezużyteczność torebki i uwaga, owszem, to wkłada się do środka torebki, przypina się tym oto klipsem, jakoś tak, to się zamyka, tam się wkłada i wtedy macie torebkę, z której nic nie wypada, więc teoretycznie nie jest wcale tak bezużyteczna. Na klipsie tym metalowym również jest napisane Off-White, żeby nie było, wszędzie wszystko jest pięknie otagowane. Na jakby środkowej naszej części, nie wiem jak to nazwać, kosmetyczce albo części torebki, jest oczywiście z tej strony Off-White napisane i tutaj jest A Product of Italy, czyli została wyprodukowana we Włoszech. To po prostu można też ścisnąć w ten sposób, można to trzymać również w ten sposób. Te boki będą wystawać oczywiście z torebki. Wracając jeszcze do samej torebki. Jest z całkowicie zrobiona ze skóry, mega gładka, błyszcząca, przez co też jak tutaj widzę, jak mi spadną jakieś pyłki kurzu, to od razu wszystko widać. Boję się, że to logo, które jest na środku centralnie umiejscowione, jest zrobione z takiego, to jest chyba plastik, albo też jest to skórą oblepione, nie mam pojęcia, ale mam wrażenie, że w momencie, kiedy bym to ubrudził, to później by było ciężko to wyczyścić i że w ogóle będzie się to bardzo szybko brudziło. Tutaj oczywiście mamy srebrny zamek z, również z, logo, z logotypem Off-White'a, w środku również jest tutaj napis Off-White i tak poza tym to chyba nie ma nic więcej w tej torebce, nie ma o czym tutaj przy niej rozmawiać. Z tyłu jest również mała kieszonka, z której wszystko oczywiście wyleci. Więc sama torebka prezentuje się w ten sposób i teraz do niej dołączony jest tag, który mam tutaj i który powinien być z moimi inicjałami. Uwaga, wyjmuję. Okej, jest Off-White i z drugiej strony, okej. Okej. Dostałem nie swoją torebkę jak tak. Brawo Off-White! Super. Mm, inicjały, które, które tutaj mam wpisane, to jest S V. Nie wiem czemu. Jestem przekonany w tysiącach procentów moich, że tam było D R, więc uwaga, sprawdzę jeszcze maila, bo zaczynam się martwić, że możliwe to, że to ja pomyliłem. I właśnie też mnie zastanawiało, czemu przy tym boksie tutaj jest metka, na której jest napisane S V. Nie miałem pojęcia i teraz już chyba wiem, że po prostu przyszła do mnie nie ta torebka, więc uwaga, sprawdzamy. Off-White. No mam totalnie na mailu, że jest wpisane D R, więc yy, niestety moja torebka chyba będzie szła do odesłania. Dam wam znać oczywiście, jak mi przyjdzie nowa, zobaczę jak tam to wszystko się potoczy, ale pokażę wam od razu, jak to powinno wyglądać, bo oczywiście yy, dokończymy nasz unboxing. Więc ten tag przekłada się tutaj, w tym miejscu i spina O tak. Spinacie w ten sposób i tutaj z waszym tagiem, w sensie z waszymi inicjałami, macie taki tag przy e, torebce. Ja go dałem do góry nogami chyba. I wtedy jak ktoś z waszych znajomych również ma e, <laughs> taką torbę, to przynajmniej się nie pomylicie, czyja jest, e, która jest czyja, bo macie swoje inicjały. Więc tak wygląda ta torebka. Przypnijmy jeszcze, e, zróbmy jeszcze środek, czyli wypełnienie nasze, ponieważ jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Tydym. Dobra, wkładam to do środka. Okej. No i to chyba w ten sposób, bo tu nie ma do czego przypiąć. Ten klips jest bardziej do tego, żeby spiąć ewentualnie tą naszą torbę. Okej, więc to po prostu się wkłada w ten sposób, tak jak ja to zrobiłem i tu e, możecie sobie to zapiąć, żeby wam nic nie wyleciało. Nie wiem jeszcze, jak oni to dokładnie robią. Dobra, już rozumiem. Bierzecie sobie ten e, wasz klips, zakładacie tutaj, ściskacie, wtedy nic nie powinno wam wylecieć, a torebkę normalnie zamykacie w ten sposób. Ok, i te metalowe odpadło, więc w sumie nie wiem, jak tego się używa, nieważne. Możecie zawsze po prostu włożyć coś, ścisnąć, schować i zamknąć. I jak ściśniecie, to wam też nic nie wyleci. A z torebki, torebkę również się zamyka, odkręcając jakby logotyp Off-White'a. I proszę, jest zamknięta, więc ostatnia rzecz, która nam została, to pasek. To jest też dobre pytanie, jak to się zakłada. Ja nie umiem robić takich rzeczy naprawdę, nie mam pojęcia. Nie mam totalnie pojęcia. Okej, już ogarnąłem. Jak otworzycie torebkę, tutaj macie dwie takie szlufki, więc przez nie... Szlufki to się chyba tak nazywa. Więc uwaga, zamykamy torbę, przekręcamy i mamy torbę na ramię i za chwilę wam pokażę, jak to wygląda na mojej sylwetce. Nie wiem, czy nie jest zbyt damska, żeby ją w ogóle gdziekolwiek założyć, ale myślę, że gdzieś wykorzystam. Przy okazji mam e, dość rzadki i ponadczasowy oraz najpopularniejszy aktualnie model torebki w swojej kolekcji. Będę mógł ją wypożyczać e, mamie na różne wyjścia. <laughs> Ewentualnie, jak mi się po prostu znudzi, nie będę jej potrzebował swojej kolekcji, to mogę ją zawsze sprzedać. Ale fajny miałem materiał na filmik i wydaje mi się, że wyszło całkiem ciekawie. Tylko nie rozumiem, czemu przyszła do mnie nie moja torebka. Cieszę się, że ją zamówiłem, ponieważ po pierwsze jest bardzo, ale to bardzo popularna aktualnie. Wszyscy o niej mówią. Nie wiem, czy ktokolwiek w Polsce ją będzie miał, ale jest kilka minusów. Po pierwsze, jest damska, po drugie, przyszła nie moja, a po trzecie, jest dość droga. Ale podsumowując, wydaje mi się, że miałem fajny materiał na filmik. Cieszę się, że yy, to zrobiłem. Mam nadzieję, że wam również się spodoba. Dajcie znać, co myślicie i dziewczyny, czy kupilibyście, kupiłybyście w sumie. Czy dajcie znać, dziewczyny, czy kupiłybyście sobie taką torebkę. Nie patrząc może na cenę, bo wiadomo, obserwują mnie dość młode osoby i jeszcze nie zarabiają swoich pieniędzy, więc może nie mają takich pieniędzy, żeby sobie kupić jakąś ekskluzywną torebkę, ale gdyby nie patrząc na cenę, to czy wam się w ogóle podoba? Co myślicie o pomyśle jakby meteorowej kolekcji? <laughs> I czy podobają wam się w ogóle projekty Virgil Abloh? Dajcie znać, widzimy się w kolejnym odcinku w czwartek o godzinie dziewiętnastej. Do zobaczenia. Pa, pa!